Witam Was w kolejnym odcinku Zaginionej Ekspedycji. Dzisiaj wybraliśmy się na cmentarz komunalny w Malborku, największą nekropolię w tym mieście, zwanej miastem cmentarzy. Nie o tym jednak będziemy dzisiaj rozmawiać. Opowiem Wam, co się działo w tym miejscu podczas wojny. Kim był przerażający czarnozębny Alibaba i co robili Włosi w Malborku. osiemdziesiąt lat temu cały ten teren był gęsto zabudowany. Setki, a potem tysiące ludzi mieszkało tu, podziwiając zza drutów przepiękny krajobraz Żuław Wiślanych. W tym właśnie miejscu złączyły się losy tysięcy młodych ludzi z całej Europy. To miejsce to hitlerowski obóz Stalag dwadzieścia B Marienburg. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku świat wywrócił się do góry nogami. Adolf Hitler, napadając na Polskę, rozpętał drugą wojnę światową. Po pokonaniu naszej ojczyzny w niemieckich rękach znalazło się ponad pół miliona polskich jeńców wojennych, wziętych do niewoli na krwawych polach bitew kampanii wrześniowej. Większość została zwolniona do domów, a reszta, około czterdziestu tysięcy, została wysłana w głąb Rzeszy. Mieli pracować dla zwycięzców, w dużej mierze w rolnictwie. Ich prawa zostały zawarte w trzeciej konwencji genewskiej. Jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku utworzono nowy okręg trzeciej Rzeszy, Danzig-Westpreußen, czyli Gdańsk Prusy Zachodnie. Z Prus Wschodnich wcielono do niego sześć powiatów leżących na wschód od Wisły i Nogatu, w tym Elbląg, Kwidzyn, Sztum czy Malbork. Na niemieckich gospodarstwach rolnych na tym terenie pracowało wtedy około osiem tysięcy polskich jeńców wojennych. Częste ucieczki wspomagane przez okoliczną polską ludność zmusiły Niemców do podjęcia decyzji o zorganizowaniu dużych obozów zarządzających jeńcami rozsianymi po terenie całego Pomorza. Pierwszy z nich utworzono już siódmego lub ósmego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Toruniu. Stalag, czyli Stammmannschaftslager, obóz dla szeregowców i podoficerów, zarządzał jeńcami pracującymi w południowej części dwudziestego Okręgu Wojskowego trzeciej Rzeszy. Jeńców Stalagu dwadzieścia A Thorn ulokowano w siedmiu fortach dziewiętnastowiecznej twierdzy Toruń. Sercem każdego z takich obozów był jego punkt dowodzenia, czyli komendantura. Gdy czytamy o przeniesieniu stalagu w inne miejsce, nie chodziło o fizyczne przemieszczenie całego obozu.
Miejsce pobytu zmieniała tylko komendantura, czyli urzędnicy i oficerowie zarządzający stalagiem. Tak było i w przypadku obozu w Malborku. Stalag dwadzieścia B Marienburg, a raczej jego komendantura, powstała między szesnastego a dwudziestego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w miejscowości Recklinghausen w Westfalii. Tam sformowano grupę niemieckich oficerów, których wysłano koleją na wschód. Już dwudziestego trzeciego grudnia komendantura przybyła do wsi Licze koło Kwidzyna, gdzie prawdopodobnie ulokowała się we wspaniałym siedemnastowiecznym dworku. Nie tam miał jednak powstać główny obóz. W Liczu zorganizowano jedynie sztab roboczy, który miał zająć się pilnowaniem, kwaterunkiem i organizacją pracy jeńców w regionie. Był to jednak tylko tymczasowy przystanek, ponieważ główny obóz miał powstać w innym miejscu. Jesteśmy w Malborku, na Wielbarku. Ta południowa część miasta z czasów niemieckich nosiła nazwę Willenberg. I to właśnie w tym miejscu Niemcy zbudowali ogromny obóz, przez który przewinęło się kilkadziesiąt tysięcy ludzi. Pod malborski stalag podlegali jeńcy z całej północnej części okręgu Gdańsk-Prusy Zachodnie. Pełna nazwa obozu brzmiała Stalag dwadzieścia B Marienburg-Willenberg. Każdy z niemieckich obozów nosił własną nazwę, dzięki której łatwo można było zidentyfikować jego typ i położenie. Kriegsgefangenenlager, czyli obóz dla jeńców wojennych, to określenie ogólne. Istniały takie typy jak Dulag, obóz przejściowy, Marlag, obóz dla marynarzy, Oflag, przeznaczony dla oficerów, Stalag Luft, dla lotników, czy wreszcie Stalag, Stammlager für Kriegsgefangene Mannschaften und Unteroffiziere, obóz dla szeregowców i podoficerów. Tereny trzeciej Rzeszy zostały podzielone na numerowane okręgi wojskowe, zwane Wehrkreis, do których przynależały poszczególne obozy. Ten, o którym opowiadam, w źródłach nosił nazwę Stalag dwadzieścia B Marienburg-Willenberg. Literami oznaczano kolejność ich powstania. Zapis ten oznaczał więc obóz jeniecki dla szeregowców i podoficerów, utworzony jako drugi w dwudziestym Okręgu Wojskowym w mieście Malbork w dzielnicy Wielbark. Dlaczego wybrano akurat Malbork? Przedwojenny Marienburg był niesamowicie ważnym punktem na mapie trzeciej Rzeszy. To tutaj przecinały się ważne drogi i linie kolejowe prowadzące z głębi Niemiec na wschodnie rubieże państwa. Wokół znajdowało się mnóstwo gospodarstw, fabryk i stoczni, w których mieli pracować więźniowie.
Obóz założono na południowych obrzeżach Malborka, na Wielbarku, na pustej działce, której poprzednim właścicielem był niejaki Pfuhl. Nie było żadnej infrastruktury. Zimą doskwierał wiatr, a latem brak schronienia przed słońcem. Teren ten od zachodu przylegał do wysokiej, urwistej skarpy nadrzecznej, z której rozciągał się niesamowity widok na Żuławy Wiślane i płynący w dole Nogat. Południową granicą był Las Wielbarski i wojskowy plac ćwiczeń. Na północy leżały zabudowania dzielnicy Willenberg, a na wschodzie biegła droga Malbork-Stumm. Początkowo zorganizowano dwie placówki, bez których funkcjonowanie obozu byłoby niemożliwe: komendanturę i lazaret. Były jego sercem i wątrobą. Ulokowano je jednak poza obszarem obozu, w ścisłym centrum miasta. Pierwszą siedzibą komendantury, czyli dowództwa Stalagu dwadzieścia B Marienburg-Willenberg, został budynek dawnego schroniska młodzieżowego Hitlerjugend przy Schenkendorfplatz jeden, przy dzisiejszej ulicy Mazurów. Budynek ten istnieje do dziś. Później komendanturę przeniesiono do specjalnie w tym celu zajętego przez wojsko hotelu Ordenshof przy Welser Garten jedenaście. Podczas ciężkich walk o Malbork w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku budynek wraz z całą okolicą został całkowicie zniszczony. Dziś w tym miejscu stoją budynki osiedla Narutowicza. Znamy nazwiska kilku komendantów Stalagu. Od lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego był to major Wersen, którego już we wrześniu zastąpił pułkownik Bollmann. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego komendantem został pułkownik Tafel, a na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego pułkownik Lorenzen. W obozie panował brud, niedożywienie i robactwo. Szerzyły się choroby. Niemcy nie mogli sobie pozwolić na wybuch epidemii. Powstała więc jedna z najważniejszych placówek stalagowych – szpital dla jeńców. Stalag Lazarett otwarto dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku na terenie należącym wcześniej do Bractwa Strzeleckiego. Był to tak zwany Schützengarten przy Mühlengraben pięćdziesiąt cztery, dzisiejszej ulicy Mickiewicza. Ciężko chorzy trafiali tu na oddział główny i zakaźny. Umieszczano ich także w szpitalach wojskowych czy miejskich. W samym obozie głównym na Wielbarku w jednym z baraków również utworzono później izbę chorych. Drewniane zabudowania lazaretu przetrwały ciężkie walki w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Obecnie znajdują się tu parking, korty tenisowe i miejskie lodowisko. Pierwsi więźniowie, Polacy, mieli niezwykle ciężko. Jeden z nich, pan Zygmunt Cybulski, w swoich wspomnieniach mówił o tym, że na początku, przed organizacją prac budowlanych w obozie, jeńcy spali na ziemi, pod gołym niebem. Warunki były tragiczne. Zagłodzeni żołnierze mieli ze sobą do spania tylko płaszcze, a po wyczerpującej pracy w obozie czekały na nich wilgoć, pchły i agresja ze strony niemieckich strażników. Tak jednego z niemieckich sadystów, zwanego Alibabą, wspomina więzień Jakub Moszkin.
Alibaba był wysoki i chudy, wyróżniał się krogulczym nosem i fatalnym uzębieniem. Nigdy nie pojawiał się kompletnie umundurowany. Po placu apelowym przechadzał się z bykowcem, znaczy biczem. Na ten widok jeńcy chowali się do namiotów. Alibaba z wyjątkową przyjemnością bił każdego napotkanego, goniąc go wokół namiotu. Był bardzo szybki i bił tak mocno, że pękała koszula lub spodnie. Poszkodowani przez kilka dni nie mogli dojść do siebie. Ten sadysta miał jednak swoje słabości. Jego czarne, rzadkie, połamane i spróchniałe zęby widać było już z daleka. W związku z tym, gdy spotkał jeńca z owiniętą lub opuchniętą twarzą, schodził mu z drogi, mrucząc współczująco. Po pewnym czasie co drugi jeniec udawał, że cierpi na ból zębów. Alibaba obserwował z ukrycia i wykrywał symulantów, których łapał i bił, ile miał sił. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku pod Stalag dwadzieścia B Marienburg podlegało dwa tysiące dwieście polskich jeńców, z czego w samym obozie koczowało ich kilkuset. Już niedługo jednak liczba Polaków w Stalagu miała zacząć spadać. Wysyłano ich w głąb trzeciej Rzeszy, aby ich miejsce zajęli jeńcy z zachodniej Europy. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego roku pancerny walec Adolfa Hitlera przetoczył się przez Holandię, Belgię i Francję. Pod naporem potężnych uderzeń Wehrmachtu i Luftwaffe Anglicy i Francuzi dokonali desperackiej ewakuacji swoich wojsk z plaż pod Dunkierką przez kanał La Manche do Wielkiej Brytanii. Nie wszyscy jednak mieli to szczęście. dwunastego czerwca po ciężkich walkach pod Saint-Valery-en-Caux szkocka pięćdziesiąta pierwsza Highland Division dostała się do niemieckiej niewoli. Dziesięć dni później Francja upadła, a Hitler triumfalnie wkroczył do Paryża. Tysiące Brytyjczyków i Francuzów czekała teraz kilkusetkilometrowa, mordercza droga przez całą Europę, zapamiętana przez jej uczestników jako Marsz Głodu. Szli aż do obozów jenieckich leżących w dzisiejszej Polsce. Pierwszym z tych obozów był ten w Toruniu, a drugim Stalag dwadzieścia B w Malborku. Przybycie jeńców do Malborka w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku wymusiło zmianę warunków w obozie. Brytyjczycy, Francuzi i Belgowie skarżyli się na kiepskie warunki sanitarne, mimo lepszego traktowania od pogardzanych przez Niemców Polaków. Jak wspominał Henri Grillet, Francuz, nie było pryszniców, nie można było nawet zrobić prania. Poniszczone materace były zarobaczone. Próbowaliśmy odkażać ubrania parą, ale niewiele to dawało. Czasami dostawaliśmy zgodę na kąpiel w pobliskiej rzece. Brytyjczyk James Johnston opowiadał: na początku spaliśmy w prowizorycznych pomieszczeniach na mocno zapchlonym piasku. Wszędzie wszy. Później dostarczono nam ogromne namioty, ale nie było łóżek. Nie było bieżącej wody i brakowało żywności. Dostawaliśmy dziennie litr rozwodnionej zupy z kapusty i bochenek chleba na pięć osób.
Według wspomnień świadków Stalag dwadzieścia B Marienburg w swojej pierwszej fazie był niesamowicie prymitywny. Brudne namioty, wilgotne ziemianki i brak jakichkolwiek warunków sanitarnych niszczyły morale i wolę walki. Taki właśnie był zamysł Niemców. Jak wspominał Jakub Moszkin, Polak. Lipiec tysiąc dziewięćset czterdziestego. Obóz znajdował się na peryferiach Malborka, na wzgórzu zwanym Willenberg nad Nogatem. W dali widzieliśmy mury Zamku Krzyżackiego. Obóz stanowiły plac otoczony drutem kolczastym, wieże strażnicze, baraki wachmanów oraz namioty i liczne, świeżo wykopane ziemianki. My, Polacy, zajmowaliśmy kilka namiotów, w każdym po sto osób, zduszonych jak śledzie w beczce. Namioty były słabo okopane, w razie silnej ulewy woda wlewała się do środka. Ziemianki, ku naszemu zdumieniu, zajmowali jeńcy francuscy, belgijscy, holenderscy, a później nawet Anglicy. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zrealizowano pierwszy etap prac w obozie. Zbudowano nowe baraki, a pojemność malborskiego obozu wzrosła do trzech tysięcy osób. W narożnikach obozu zbudowano wysokie wieżyczki strażnicze, na których niemieccy strażnicy z reflektorami i gotowymi do strzału karabinami maszynowymi pilnowali terenu obozu. Cały obszar stalagu otoczony był wysokim ogrodzeniem. Od wewnątrz był to pojedynczy drut kolczasty o wysokości od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu centymetrów i tabliczki z trupią czaszką. Przekroczenie tego drutu groziło natychmiastowym zastrzeleniem. Następnie dwa ogrodzenia z drutu kolczastego, wysokie na dwa metry, oddalone od siebie o metr. Pomiędzy nimi leżały poskręcane zwoje z drutu kolczastego. Do tego strażnicy z psami patrolowali obóz, przechadzając się wzdłuż ogrodzenia. Wygląd obozu stale się zmieniał, powstawały nowe baraki, a stare rozbierano. Największych inwestycji dokonano w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. Pokażę wam, gdzie kiedyś stały budynki. Okolica jest płaska, podłoże bardzo piaszczyste, pokryte gdzieniegdzie jedynie odrobiną trawy. Postarajmy się wyobrazić sobie, jak mógł wyglądać stalag w Malborku podczas wojny. Dokładnie za mną znajdowało się główne wejście do stalagu. Była to drewniana brama w ogrodzeniu z drutu kolczastego. Na lewo od bramy widzimy budynek kuchni, w której więźniowie przygotowywali posiłki. Na jednej ze ścian widać tabliczkę z nazwą obozu Stalag dwadzieścia B Willenberg. To był pierwszy widok, który witał jeńców przybywających do tego miejsca. Na tym placu przed bramą jeńcy wracający z prac poza obozem byli dokładnie przeszukiwani przez żołnierzy. Wnoszenie czegokolwiek było surowo zabronione.
W miejscu, gdzie dziś jest parking, stał mały domek, pełniący funkcję budynku dla wartowników. Obok stał wielki, murowany warsztat naprawczy. Wiele osób, w tym ja, jeszcze pamięta te dwa budynki, będące ostatnimi pozostałościami po Stalagu dwadzieścia B. Zostały jednak wiele lat temu zburzone. Nieopodal zbudowano baraki, w których mieszkali niemieccy wachmani. Strażnicy obozowi wywodzili się z batalionów strzelców krajowych. Byli to żołnierze starszych roczników, przydzielani między innymi do służby wartowniczej czy pilnowania jeńców. Później do pomocy skierowano tak zwane oddziały pomocnicze, najprawdopodobniej Ukraińców, którzy nie mieli mundurów, a jedynie żółte opaski na ramieniu. Przechodząc przez bramę widzimy na wprost wielki, mierzący sto pięćdziesiąt na osiemdziesiąt metrów plac apelowy. To wokół niego powstawały baraki mieszkalne. To właśnie tutaj dwa razy dziennie zbierano więźniów i ich liczono, sprawdzając, czy nikt nie uciekł. Za kuchnią znajdował się jeden z niewielu częściowo murowanych budynków w obozie. Był to karcer, małe więzienie z kilkoma celami, w których izolowano jeńców za różne przewinienia, takie jak ucieczki. Na tym terenie za mną znajdowała się pierwotna część stalagu, przy wejściu do Lasu Wielbarskiego. W najstarszej części obozu wykopano ziemianki. Były to niskie chaty, częściowo wkopane w ziemię i obłożone gliną. W każdej z nich mieszkało trzydzieści osób. Zamiast podłogi było klepisko, a warunki w nich były skrajnie prymitywne. A jednak jeńcy chcieli tam mieszkać. Gdy przyszła mroźna zima, małe ziemianki łatwiej było ogrzać niż ogromne baraki. Obok znajdowały się baraki dla tych, którzy odmawiali pracy na rzecz Niemców. Były one ogrodzone drutem kolczastym. Później zostają zakwaterowani tam Serbowie. Nowo przybyli jeńcy zajmowali dwanaście baraków znajdujących się przy samej skarpie nadrzecznej. Przebywali tam tak długo, aż Niemcy przydzielą ich do komand roboczych i wyślą do pracy poza główny obóz. Jeńcy mieszkali w barakach, długich, drewnianych budynkach ogrzewanych małą kozą. Spali na piętrowych pryczach, na twardych deskach, bez sienników, których się pozbyto po pladze robactwa. Oprócz tego w izbie były też stoły i ławy. W jednym baraku mieszkało naraz od kilkudziesięciu do nawet kilkuset osób. pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w obozie dużo się zmieniło. Tego dnia pewien Szkot, James Fulton, został mianowany obozowym mężem zaufania. Osobą odpowiedzialną za kontakty Brytyjczyków z niemieckimi władzami i za organizację życia w obozie. Ze swojej siedziby we wschodniej części miasta zajął się rozprowadzaniem wśród jeńców paczek Czerwonego Krzyża. Paczki z żywnością i artykułami pierwszej potrzeby w ogromnym stopniu poprawiały morale i ratowały przed głodem. Zbudowano umywalnie i toalety. Początkowo jeńcy musieli ręcznie wynosić nieczystości, później jednak położono rury, a na skarpie nadrzecznej powstała murowana oczyszczalnia. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku powiększono obszar obozu. Zbudowano między innymi nowe baraki dla Brytyjczyków. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku powstał wielki basen przeciwpożarowy.
Jeńcy mieli nadzieję, że będą mogli się w nim kąpać. Niestety Niemcy tego surowo zabronili. Dzięki Fultonowi w Stalagu dwadzieścia B zorganizowano życie kulturalne. W jednym z baraków urządzono salę spotkań, teatr i kaplicę, w której kapłani odprawiali msze święte. Organizowano tam występy teatralne, takie jak Kopciuszek, które były namiastką normalnego życia. Na placu apelowym urządzono nawet międzynarodowe zawody sportowe i mecze piłki nożnej. Po jakimś czasie rozpoczęto rozprowadzać paczki osobiste i pocztę jeniecką, a w jednym z baraków utworzono małą bibliotekę i sklepik. Dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w obozie powstała Izba Chorych. Poza tym stopniowo powiększano infrastrukturę obozową. Powstała pralnia, odwszawialnia, magazyny odzieżowe, warsztaty, szwalnia i stołówka. Wydawano nawet gazetę obozową Willenberg Echo. Dzięki zaszczytnej funkcji męża zaufania warunki Brytyjczyków w obozie znacząco się poprawiły. James Fulton był bohaterem malborskiego stalagu. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Niemcy dokonali inwazji na Jugosławię i Grecję. Po błyskawicznej kampanii na Bałkanach w ręce hitlerowców padły tysiące jeńców. Między wrześniem a grudniem czterdziestego pierwszego roku do obozu w Malborku trafiło wielu z nich. Byli to głównie Serbowie, aż tysiąc sto osób. Serbowie zamieszkali w dwóch ziemiankach i dwóch odosobnionych barakach pod lasem. Obszary te odgrodzono drutem kolczastym. Podobno z głodu wyłapali wszystkie bezpańskie psy i koty w okolicy. dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Niemcy zaatakowały Związek Radziecki, biorąc wkrótce olbrzymie ilości sowieckich jeńców. Na przełomie lipca i sierpnia pierwsi jeńcy sowieccy przybyli do dwudziestego Okręgu Wojskowego. Niemcy wysłali ich do specjalnie dla nich zorganizowanego obozu Stalag dwadzieścia C Thorn Süd w Toruniu, a we wrześniu również do Malborka.
Jeden z więźniów wspominał: na Wigilię tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego do obozu przybyła grupa żołnierzy radzieckich, u których stwierdzono tyfus. Następnego dnia wszyscy jeńcy grupami udali się do miasta, gdzie była instalacja do odwszawiania. Instalacja w samym obozie pojawiła się później. Pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia był bardzo mroźny. Silny wiatr, zaspy i padający śnieg bardzo utrudniały marsz, a samo odwszawianie okazało się nieskuteczne. Śmiertelność sowieckich jeńców była ogromna. Rosjanie byli głodzeni, okrutnie bici i gonieni do niewolniczej pracy. Z głodu i pragnienia jedli trawę i pili brudną wodę z kałuż. Po przybyciu nowych jeńców Stalag dwadzieścia B Marienburg liczył ponad dwadzieścia trzy tysiące więźniów od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, stając się największym obozem jenieckim w całym dwudziestym Okręgu Wojskowym trzeciej Rzeszy.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Trzecia Rzesza traci dotychczasowego sojusznika, kiedy faszystowskie Włochy kapitulują przed aliantami. Niemcy uznają to za zdradę. Ci Włosi, którzy już nie chcieli walczyć za Mussoliniego i Hitlera, trafili do niemieckiej niewoli, w tym do Malborka. Jak wspomina Giuseppe Ceni, po dziewięciu dniach podróży w wagonie bydlęcym, bez jedzenia i wody, wyładowano nas na stacji Marienburg. Prowadzono nas głównymi ulicami miasta aż do dzielnicy Willenberg. Mieszkańcy obrażali nas i wyśmiewali, krzycząc na nas makaroni, badolioni, kaput. Po przybyciu pod bramę stalagu z głodu jedliśmy z ziemi trawę, jak krowy. Niemcy zaproponowali nam dalszą walkę u swego boku. sześćdziesięciu czterech z nas się zgodziło i Niemcy ich zabrali. Myśleliśmy, że nas rozstrzelają jako zdrajców. Gdy nas wreszcie wpuszczono za bramę obozu, inni jeńcy przywitali nas gromkimi oklaskami. W Stalagu dwadzieścia B dominowali Francuzi i Brytyjczycy, Anglicy, Szkoci czy Walijczycy. Byli też jeńcy pochodzący z Kanady, Australii, Nowej Zelandii, Palestyny, Cypru, Indii, Związku Południowej Afryki czy dzisiejszej Kenii. A oprócz tego Polacy, Ukraińcy, Włosi, Serbowie, Holendrzy, Belgowie i Sowieci. Jeńcy byli przydzielani do poszczególnych baraków według narodowości czy języków, w których mówili. W ten sposób w obozie powstały swoiste dzielnice: francusko-belgijska, brytyjska, serbska czy włoska. Władze stalagu utworzyły także cmentarz obozowy. Nie jesteśmy w stu procentach pewni, gdzie chowano jeńców. Najprawdopodobniej było to na terenie dawnego, zniszczonego przez hitlerowców żydowskiego kirkutu. Na zdjęciach uchwycono chwilę pogrzebu jeńców, małą kaplicę i proste żołnierskie mogiły.
W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Stalag dwadzieścia B Marienburg-Willenberg osiągnął największą liczbę jeńców, ponad trzydzieści pięć tysięcy. W samym obozie na Wielbarku przebywało ich od dwóch do trzech tysięcy, a reszta pracowała i mieszkała w komandach roboczych, poza obozem, będąc ogromnym rezerwuarem taniej siły roboczej. Komanda robocze były oddziałami, które wysyłano do pracy na rzecz Niemców. Liczyły od kilku do kilkuset jeńców w każdym komandzie, a mogło ich być aż tysiąc. Jeńcy pracowali głównie w gospodarstwach rolnych, ale też w fabrykach, przemyśle zbrojeniowym czy przy sprzątaniu ulic, nawet w innych miastach. Pod obóz w Malborku podlegali między innymi wszyscy jeńcy pracujący na terenie Gdańska. Jeszcze w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku powstał tam obóz jeniecki, będący później filią tego malborskiego. Był to Stalag dwadzieścia B łamany na Z Bischofsberg na Biskupiej Górce, gdzie trzymano głównie Francuzów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym założono kolejny podobóz, Stalag dwadzieścia B łamany na Z Oliwa w Gdańsku Oliwie. Francuzi i Belgowie, a później Sowieci mieli tam budować potężny kompleks szkoły wojennej wojsk lądowych.
Historia obozu dobiega końca w krwawym styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wraz z początkiem potężnej zimowej ofensywy Armii Czerwonej. Zwycięskie rosyjskie czołgi parły w kierunku Malborka, rozcinając na pół niemieckie Prusy. dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Niemcy zapędzili ponad dziesięć tysięcy jeńców do obozu głównego na Wielbarku. Stamtąd w prawie trzydziestostopniowym mrozie i zamieci śnieżnej jeńcy zostali popędzeni przez strażników w kilkumiesięczny marsz w głąb upadającej trzeciej Rzeszy. Chorych i umierających pozostawili samych sobie w lazarecie w Malborku, w sercu miasta, w którym miała niedługo rozpocząć się bitewna apokalipsa. Ci, którzy marsz przeżyli, wspominają go jako najgorsze, co ich spotkało podczas całej niewoli. Morderczy marsz śmierci. Ocaleli jeńcy doczekali wyzwolenia przez wojska brytyjskie lub amerykańskie w kwietniu i maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Dla nich wojna się skończyła. Wracali do domu jako bohaterowie, a jednak nie chcieli opowiadać o swoich makabrycznych przeżyciach. Jednak ich potomkowie coraz częściej szukają informacji o traumatycznych przeżyciach swoich przodków, czasami odwiedzając miejsca, w których przebywali ich dziadkowie. Ale czy w Malborku są pozostałości po dawnym obozie? Po Stalagu dwadzieścia B Marienburg nie pozostało do dzisiaj zbyt wiele. Baraki i ogrodzenie rozebrano, wywieziono, a resztę zburzono. A może jedno z trudno dostępnych miejsc kryje jakąś tajemnicę do dzisiaj? Możliwe. Na te pytanie znajdziecie odpowiedź w jednym z kolejnych odcinków o Stalagu. Po wojnie, w miejscu, gdzie chowano jeńców, utworzono cmentarz żołnierzy Wspólnoty Brytyjskiej. Wzorowo utrzymany jest wspaniałym przykładem zachowania i kultywowania pamięci o swoich bohaterach czasów wojny. W miejscu dawnego obozu jest dziś cmentarz. Historia tego miejsca nie jest jednak całkowicie zapomniana. O tym, co się tu działo podczas wojny, przypomina pomnik upamiętniający więzionych tu jeńców różnych narodowości. Stalag dwadzieścia B Marienburg-Willenberg. Mam nadzieję, że nasz film rozbudzi historyczną świadomość i pozwoli zachować pamięć o tych ludziach. Mieszkając w miejscu tak przepełnionym tragicznymi wydarzeniami z przeszłości, jesteśmy zobowiązani o tej przeszłości pamiętać.